Kilkadziesiąt tysięcy lat temu w kosmosie istniała ekipa. Ekipa zwalczająca po prostu wszystko złe. Nazywali się Galaxers. Była ich czwórka. Mieli ogromne statki, bronie, technologie i tak dalej.
Władca powiedział, że jak znajdę jakiś sama trop, to już zarobię leksery. Ja sobie wierzę. A pozostałą czwórkę chciałabym kiedyś poznać.
Hmm. Wygląda na zakopaną amunicję. Sprawdźmy to.
Aden, wojowniku, znajdź ich i zabij.
Trzeba w końcu naprawić ten świat i odnaleźć Galaxersów.
Sugeruję, że to był wybuch! Również sugeruję, aby przyspieszyć.
No to dawaj szybciej!